3,5 do 4 godzin. Tyle mniej więcej czasu stało się w kolejce podczas pierwszego dnia działalności pierwszego polskiego oficjalnego sklepu LEGO w Arkadii. Czy było warto? Zaraz o tym porozmawiamy. Jak już wam wspomniałem, kolejka, która ustawiła się przed pierwszym polskim oficjalnym sklepem LEGO pierwszego dnia jego działalności, w dniu jego otwarcia, była horrendalna. Dlatego ja w niej nie stałem. Obróciłem się na pięcie, wróciłem potem jeszcze wieczorem, dalej była długa, więc postanowiłem odwiedzić ten sklep drugiego dnia. Myślę, że to będzie o tyle ciekawe, że większość youtuberów, która relacjonowała, jak wygląda ten sklep, co w nim możemy znaleźć, była właśnie w dniu otwarcia z samego rana. Ja byłem trochę później, więc zobaczycie też odmienną perspektywę. Po drugie, muszę wam przyznać się już w tym momencie, że nie każdy element tego nagrania będzie takiej jakości, jaką chciałbym prezentować na tym kanale. Niestety moje pierwsze plenerowe nagranie obfitowało w kilka nauczek. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. I tak wciśniecie łapeczkę w górę i wrzucicie komentarz z informacją o tym, co wam się podobało, co nie, co mógłbym jeszcze poprawić. A jeżeli jeszcze tego nie robicie, to również zasubskrybujecie ten kanał. Ale zacznijmy od początku. Pierwszy oficjalny polski sklep LEGO. Bowiem nie wiem, czy wszyscy z was wiedzą, ale ten sklep, który funkcjonuje w Galerii Mokotów pod szyldem LEGO, to tylko franczyza. Nie znajdziemy tam wszystkich benefitów, które znajdziemy chociażby w oficjalnym online'owym sklepie, a w tym w Arkadii już tak. Więc zastanówmy się na początek pokrótce, co to dla nas oznacza. Po pierwsze, uznawane będą karty VIP-owskie i konta VIP-owskie. A to oznacza, że podczas zakupów możecie zbierać punkty VIP, które później możecie wymienić na zniżki albo jakieś inne gratisiki czy goodiesy. Będziemy mogli też wykorzystać te punkty VIP-owskie, żeby może taniej coś zakupić. W tym momencie te punkty można przekonwertować tylko na zniżki przy zakupach online, ale podobno może się to zmienić. Po trzecie, będziemy mogli przy zakupach najnowszych zestawów, bo też w dniu premiery będą się pojawiać w tym stacjonarnym sklepie, więc nie trzeba będzie czekać 5 dni, aż sklep online'owy wyśle nam paczkę z Czech. Będzie można w dniu premiery wreszcie kupić zestaw i jeszcze szybciej zacząć live'a. Ale abstrahując od mojego podniecenia w tym temacie, będziemy mogli też zgarniać zestawy promocyjne dodawane do zakupów. Podczas otwarcia można było zgarnąć dwa, widzicie je tutaj z boku koło mnie, ale o tym porozmawiamy za chwilę. Porozmawiamy natomiast jeszcze o jednym beneficie, który nas spotka, o tym kubeczku. W pierwszym polskim oficjalnym sklepie LEGO dostajemy ściankę Pick a Brick, całkiem niezłą ściankę Pick a Brick z całkiem niezłym asortymentem w racjonalnych cenach. Za taki duży kubek klocków zapłaciłem 80 zł, zaraz sobie też o nim porozmawiamy.
Co sądzę o samym sklepie? Można by powiedzieć, że sklep jak sklep, ale nie do końca jest to prawda. Po pierwsze, asortyment jest bardzo szeroki i myślę, że każdy produkt, który możecie znaleźć online w sklepie lego.pl, lego.com, znajduje się też w tym sklepie. Nie jestem specjalistą od każdej serii, ale z tego co patrzyłem po Star Warsach, każdy oficjalnie sprzedawany zestaw z tych nowszych, z tych dostępnych online, znajduje się w ofercie tegoż sklepu, poczynając od najmniejszych battle packów, kończąc po zestawy kolekcjonerskie. Natomiast oferta tego sklepu nie kończy się tylko na zestawach. Znajdziemy tam mnóstwo gadżecików typu kubki, breloczyki w o wiele większym wyborze niż nawet w tym sklepie w Galerii Mokotów. Kolejna zaleta to bardzo fajny wystrój wnętrza. Ten sklep jest naprawdę spory. Myślę, że jest z 2 razy większy niż największy sklep, który do tej pory widziałem, właśnie ten w Galerii Mokotów. Wystrój wnętrza jest bardzo ciekawy. Widzicie go w tym momencie na kilku przebitkach. Bardzo taki w stylu Lego, oświetlone wszystko to jest w ciepłych kolorach. Cała kolekcja zestawów Lego podzielona jest na sekcje tematyczne. W środku mamy wysepki z jakimiś innymi mniejszymi seriami, jak Brickheadsy czy Breloczyki. Z tego, co jeszcze możecie zauważyć, bardzo mocno prezentuje się reprezentacja gotowych już złożonych modeli, więc wszystkie te nowe, duże zestawy można sobie obejrzeć in real life. Mnie osobiście na przykład bardzo spodobał się zestaw z ogrodami miasta Ninjago i zacząłem się zastanawiać, czy nawet go nie kupić, może kiedyś, może kiedyś. Kolejne rzeczy, które można powiedzieć w tym sklepie, to to, że mamy całkiem sporą obsługę, bardzo miłą obsługę i bardzo kompetentną obsługę. Nie byłem jeszcze tak dobrze obsłużony, tak miło obsłużony w żadnym sklepie z klockami Lego w oczywiście naszym kraju. Można z nimi sobie bardzo fajnie porozmawiać, są bardzo pomocni, mili. Naprawdę atmosfera jest świetna. Również jeżeli chodzi o ściankę Pick a Brick, bo to, co warto powiedzieć, to w czasach dzisiejszych, w czasach pandemijnych nie możemy sobie sami nałożyć tych klocków, a robi to za nas pracownik sklepu. Niemniej jednak trzeba powiedzieć, że no, te klocki nakładane są od serca. Spójrzcie na ten kubek. On, jak widzicie, wypchany jest po samiutkie brzegi, od góry do dołu. Już nawet w momencie, w którym ja uznałem, że jest ok, że starczy tych klocków, miły pan z obsługi powiedział, że no może jeszcze tych dark tanowych plejcików troszeczkę dosypiemy, bo tutaj da się wypełnić jakieś miejsce. Mega miło, naprawdę nie żałuję, że ktoś mi to nakładał. Pewnie można było tam 3-4 klocki więcej zmieścić, ale jest naprawdę bardzo dobrze. A podczas otwarcia, pierwszego dnia działalności dostawaliśmy też gratisiki, więc jak widzicie tutaj, ja na przykład gratisem dostałem garść skosów w kolorze tan. Myślę, że ta garść to jakieś 40 klocków, a sprzedawane są na Bricklinku po około 50 groszy, więc myślę, że co najmniej 20 zł w gratisiku do zakupu za 80 zł dostałem.
O tym, co tutaj kupiłem dokładnie, porozmawiamy sobie jeszcze w innym filmie, kiedy powiem wam o tym wszystkim, co zakupiłem w sklepie, bo widzicie oczywiście główny powód mojej wizyty Daily Bugle, widzicie zestawy promocyjne, ale to nie wszystko, więc zapraszam was też do kolejnych filmów, ale teraz skupmy się znowu na sklepie. Ostatnią rzeczą, którą warto o tym powiedzieć, że dla mnie jako dla mieszkańca Warszawy zlokalizowany jest on całkiem nieźle. Galeria handlowa Arkadia może nie jest w samym centrum Warszawy, ale ma duży parking, można wygodnie zaparkować, można też dojechać komunikacją miejską, więc fajnie. Wiem, że pojawia się dużo marudzenia na zasadzie o Boże, znowu sklep w Warszawie, ale spójrzmy prawdzie w oczy. Warszawa jest największym miastem w Polsce i myślę, że Warszawa robi najwięcej obrotu na tych klockach. Warszawa i okolice oczywiście, no więc to na pewno była po prostu decyzja uargumentowana komercyjnie. No ja mówię, ja obiektywny nie jestem, ja mieszkam w Warszawie, bardzo się cieszę, że ten sklep znajduje się właśnie tutaj. Co możemy powiedzieć o samym otwarciu? No troszeczkę sobie już powiedzieliśmy. Po pierwsze, kolejki były dramatyczne. Przyszedłem pierwszy raz do Arkadii o godzinie 10:45 po otwarciu, może koło 11 nawet. I zobaczyłem kolejkę sięgającą 200 kilku osób. Odwróciłem się napięcie, wróciłem do pracy. Po pracy przyjechałem jeszcze raz koło 16. Kolejka wcale nie była mniejsza. Ostatnią próbę w czwartek w dniu otwarcia podjąłem o godzinie 21:15 i zostałem poinformowany, że raczej już nie wejdę. Przyjechałem następnego dnia w piątek o godzinie 10. O 10:00 parkowałem samochód w Arkadii. O 10:05 byłem pod sklepem i stałem w kolejce. A na szczęście minęło 10 minut i byłem już w środku. Sklep cieszy się wielkim powodzeniem. Myślę, że w tych czasach pandemijnych nie dało się uniknąć takich kolejek. To wszystko było całkiem nieźle zorganizowane, kolejka wygrodzona, całkiem spoko, myślę, to wyszło. Zaleta była taka, że w środku nie było tłoku, więc można było wygodnie pozwiedzać sobie wnętrze sklepu. To, o czym warto jeszcze wspomnieć, to to, że mimo ploteczkom, które pojawiały się gdzieś w internecie, tych zestawów promocyjnych było naprawdę dużo. Już słyszeliście, ja robiłem swoje zakupy dzień po otwarciu, nie było problemu z dostaniem żadnego. Przyznam się też szczerze, że wykorzystałem obie swoje VIP-owskie karty, swoją i żony, żeby zrobić podwójne zakupy. Udało się, nie było żadnych problemów, nie było żadnych niedostatków tych zestawów promocyjnych, więc myślę, że do niedzieli spokojnie jeszcze wieczorem można kupować, robić zakupy i zgarniać te zestawy. A jeżeli chodzi o same zestawy promocyjne, to do zgarnięcia mieliśmy dwa. Przy zakupach powyżej 330 zł dostawaliśmy taki oto zestaw numer 6384342, strasznie długi, 129 elementów, ludzik Lego, pracownik sklepu z walizeczką, na którym mamy ekskluzywnego tila z nadrukiem Warszawa 2021, zestaw, który może osiągnąć całkiem niezłą wartość, dlatego jeden sobie złożymy, a drugi zostanie w kolekcji. <clears throat> Drugi zestaw to sklep LEGO, zestaw ekskluzywny dostępny tylko w sklepach LEGO, zestaw, który zgarnialiśmy przy zakupach powyżej 530 zł. Daily Bugle na szczęście zagwarantowało mi to, że ten zestaw dostanę. Zestawy myślę całkiem spoko, nie będę roztrząsał tego, jakie są, czym są. Na pewno zrobimy sobie recenzję na kanale, więc na pewno będzie o tym trochę informacji. Podzieliłem się z wami chyba wszystkimi swoimi przemyśleniami, co więcej mogę wam powiedzieć. Było fajnie, myślę, że warto było czekać. Trochę byłem zniesmaczony pierwszego dnia, no może nie zniesmaczony, ale lekko zawiedziony. Drugiego dnia natomiast odbiłem sobie to z nawiązką. Sklep jest bardzo fajny, to zdecydowanie najlepszy sklep LEGO w Polsce. Z tego, co się dowiedziałem, ścianka Pick a Brick też będzie w stałej rotacji, będzie stale uzupełniana i będziemy dostawać te same klocki, które w innych krajach Europy Zachodniej, więc wreszcie powinniśmy wylądować w cywilizowanym kraju, poczuć się jak cywilizowani ludzie i za 80 zł zakupić sobie pełen kubeczek tych klocków. Jeżeli ktoś z Was będzie kupował jakieś mniejsze tile, to naprawdę da się upchnąć tutaj mega dużo i nawet ceny z Bricklinka nie będą mogły konkurować, a skoro taką ofertę dostaniemy, to może też ceny gdzieś tam na Allegro czy na Bricklinku troszeczkę potanieją. Zobaczymy. Mi się podobało. Polecam każdemu, jeżeli ktoś z Was mieszka w Warszawie, na pewno warto odwiedzić. Jeżeli nie mieszka w Warszawie, będzie odwiedzał Warszawę, dla każdego afola myślę, że to będzie kluczowy niemalże punkt odwiedzin. Zachęcam Was do sprawdzenia sklepu osobiście, na pewno będzie jeszcze dużo różnych gadżetów do zgarnięcia tam. No i mam nadzieję, że przynajmniej z niektórymi z Was kiedyś po tym, jak już ta nasza wspaniała pandemia się skończy, spotkamy się tam osobiście. A za dzisiaj bardzo Wam już dziękuję. Pamiętajcie, jeżeli ten film Wam się podobał, żeby zostawić łapkę w górę. Jeżeli tego jeszcze nie robicie, rozważcie subskrypcję tego kanału, a ja zapraszam Was na kolejne materiały. Będziemy robić live builda Daily Bugle, będziemy robić recenzję zestawów promocyjnych. Także dzięki wielkie, cześć i do usłyszenia.